Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku z modernizacji stacji Warszawa Zachodnia. Jest niedziela, ósmego grudnia, dochodzi jedenasta dziesięć powoli. Przed nami teren budowy, gdzie powstaje linia tramwajowa. Na placu budowy mamy trzy dźwigi. Idę dzisiaj na zachodnią w nadziei, że może windy zostały oddane. Zobaczymy. Tu na pierwszym planie cały czas mamy rusztowania. Cały czas do kładki dojdziemy tymczasowymi schodami oraz windą tymczasową. Dobrze, że ona tutaj jest. Mamy kilka stopni na plusie i niezbyt dobrą przejrzystość powietrza. Jesteśmy na kładce. Tablice dzisiaj tutaj działają. I winda prowadząca na peron pierwszy jest już tutaj zamontowana. Cieszy mnie to niezmiernie, ale nadal jeszcze z niej nie można korzystać. Zobaczmy, jak wygląda sytuacja z windą prowadzącą na peron numer dwa oraz trzy. Bo widzę, że tutaj sporo się zmieniło od ostatniego razu. To już zaczyna wyglądać dobrze. A tutaj winda na peron numer trzy. Zejdziemy na peron drugi. Tutaj te telewizorki nie działają po raz kolejny. Na razie na peron dostajemy się schodami, które są dość wygodne, ale pod warunkiem, że nie mamy jakichś ciężkich bagaży. Tam trwa spawanie. Cały czas mamy na peronie drugim wielką dziurę. Wjeżdża S K M K na linii S jeden na tor dwudziesty przy peronie pierwszym do Otwocka. I jesteśmy już na peronie drugim. Winda jest zamontowana, jak widzicie, światło się świeci, ale jeszcze troszkę musimy poczekać, aż ją oddadzą, a my pospacerujemy teraz troszkę po peronie drugim. Zobaczymy też, co słychać na peronie W K D, czyli na peronie numer jeden. Tutaj podobnie mamy jeszcze troszkę różnych gratów.
Komunikat, że winda jest wyłączona. Zejście do przejścia podziemnego schodami oraz schodami ruchomymi. Spora część peronu drugiego jest nadal wyłączona z użytkowania. W akcji S K M-ki na linii S dwa przed nami. I tu zobaczcie, tak jak jest od strony północnej, tak od strony południowej będzie taka fajna pochylnia, którą będzie można dostać się na kładkę. To mi się bardzo podoba, to jest bardzo dobry pomysł. Można wtedy na rowerze podjechać albo, albo <laughs> z wózkiem, jak to woli, chociaż szybciej będzie pewnie windą. I jak widzicie, przejście podziemne jeszcze nie jest otwarte. Tam trwają cały czas jakieś prace i końca ich nie widać. Widać za to koniec peronu numer dwa. Mini depozyt płyt peronowych. Pociągi kursują w miarę punktualnie, tylko dwa są opóźnione o około dziesięć minut. Docieramy do końca peronu numer dwa. Kozioł oporowy. I przed nami flirt Kolei Mazowieckich z Warszawy Wschodniej do Błonia. Dwie jednostki w pociągu są pustki. Zestreczowany słup S O S. Takie same słupy są zamontowane także na pozostałych peronach, ale jeszcze nie funkcjonują. Przed nami peron numer trzy. Tutaj jest dość podobna sytuacja do tego, co mamy na peronie drugim. W przejściu podziemnym światło się świeci, znaczy się ktoś tam pracuje. I ponownie peron drugi, zejście do przejścia podziemnego. Tu jest dosyć wąsko, trzeba uważać, sprawdzać, czy nie jedzie pociąg, gdy przechodzimy.
A teraz zjedziemy na peron piąty. Zobaczymy, czy winda działa. I zobaczymy z góry wejście do przejścia podziemnego.
Platform one, going down.
Tam już jest dosyć czysto. Jeszcze jakieś rusztowanie.
Doors closing.
Tu tablice peronowe nie działają.
Piętro zero, floor zero. Otwieramy drzwi. Doors open.
I na pozostałych peronach także mamy te części wydzielone. Dosyć spore. Jesteśmy na wschodnim krańcu peronu numer pięć. Chciałem po raz kolejny pokazać, jak ładnie został odnowiony z zewnątrz ten budynek. I na uwagę zasługuje także ta stara tabliczka Warszawa Zachodnia. Tak wygląda sytuacja przed wejściem na halę dworcową. Dzisiaj tutaj prace są wstrzymane. Hala dworcowa wygląda już na gotową do oddania. Może tam są mniejsze lub większe jakieś prace do wykonania, takie wykończeniowe. Napis Warszawa Zachodnia. Automatyczne drzwi obrotowe. Plansze podświetlane. A troszkę dalej mamy nową nastawnię, a jeszcze dalej nastawnię Grzybek. Walce drogowe. Jesteśmy na peronie ósmym. Tu także mamy budkę S O S. Wagony puste. I przejdziemy w kierunku zachodniego krańca, bo tam mamy fajne pojazdy. Proszę bardzo. A propos pojazdów specjalnych, mamy przelot służbowy i podjazd pod semafor. Budynek nastawni, stacja Warszawa Zachodnia.
Nastawnia Grzybek, która jest na uboczu. Słyszałem, że tutaj ma powstać restauracja. Nie wiem, czy to nie będzie troszkę za daleko dla pasażerów. A tu przed nami kolejne pojazdy specjalne i zakończony tor. Też to wygląda ciekawie. Pod semaforem stała niezbyt długo S M czterdzieści dwa. Jedzie, jedzie. Tylko nie wiadomo dokąd. A tu mamy S K P L S dwieście. Taki tymczasowy kozioł oporowy. I kolejna stonka w oddali z wagonami Budimexu. A my docieramy do końca peronu numer osiem. Jeszcze niedawno tędy prowadziła droga na peron numer dziewięć, który w oddali. S M czterdzieści dwa S K P L także. Hulajnoga. Nie jestem fanem tych pojazdów, zwłaszcza jak się je zostawia w takich miejscach. I mini depozyt płyt peronowych na peronie numer siedem. A tam dalej na peronie numer sześć. Zerknijmy jeszcze raz na S K P L S dwieście. Ciężar służbowy sto siedemnaście ton. Naprawa piętnastego września dwa tysiące siedemnastego roku. I ponownie nastawnia Grzybek i nowa nastawnia.
Pociąg jest objęty rezerwacją miejsc.
Za tydzień, piętnastego grudnia, w życie wchodzi nowy rozkład jazdy i możemy się z nim zapoznać w gablotach.
Wagony dwadzieścia, dziewiętnaście znajdują się na początku składu pociągu. Wagony osiemnaście, siedemnaście.